Cześć, z tej strony Kamil Błaszczyk, a to jest kolejny odcinek poradnika ślubnego, w którym dowiecie się, co powinna zawierać umowa z fotografem ślubnym. Umowa z fotografem ślubnym to podstawa udanej współpracy. Pozwoli Wam ona uniknąć różnego rodzaju niedomówień i ewentualnie rozwiązać kwestie sporne. A teraz pokrótce postaram się przedstawić, co taka umowa powinna zawierać. Punkt dotyczący przedmiotu usługi powinien zawierać następujące informacje. Przede wszystkim powinien być to wybrany pakiet. Czy jest to wyłącznie reportaż, czy macie do tego jakieś sesje plenerowe, ewentualnie sesje narzeczeńskie. Liczba zdjęć, czas pracy fotografa i zakres godzinowy, cena usługi, liczba zdjęć wydrukowanych, liczba albumów, ewentualnie jeśli mamy album, to również ilość rozkładówek w tym albumie. I to chyba wszystkie elementy, które powinny się tam znaleźć. Kolejną ważną kwestią, którą powinniśmy umieścić w umowie, są szczegóły zlecenia. Zadbajmy o to, żeby w umowie znalazła się godzina ślubu oraz miejsce. Najlepiej, jeśli będzie to cała nazwa parafii oraz adres. W umowie powinna się znaleźć również informacja dotycząca miejsca przyjęcia weselnego. A jeśli mamy już informację dotyczącą przygotowań, powiedzmy miejsca i godziny, w którym odbędzie się make-up, wizaż, to również możemy to wpisać do umowy. Jeśli zależy Wam na tym, żeby Wasz ślub fotografowała osoba, z którą podpisujecie umowę, zadbajcie o to, żeby w umowie pojawił się zapis dotyczący tego, że nie wyrażacie zgody na to, żeby zdjęcia wykonywał podwykonawca. Wspominałem już o tym niejednokrotnie, w umowie powinien znaleźć się zapis dotyczący sytuacji, w której fotograf nie będzie mógł się stawić na Waszym ślubie. W takiej sytuacji fotograf powinien zapewnić zastępstwo, które możecie zaakceptować bądź nie. Jaka jest różnica między tymi dwoma pojęciami, tłumaczyłem w poprzednich odcinkach, do których link znajdziecie powyżej. Moim zdaniem lepiej, żeby był to zadatek, a jego kwota powinna zostać zawarta w umowie. Jedną z ważnych kwestii, która powinna się znaleźć w umowie z fotografem ślubnym, jest kwestia rozliczenia. Ustalcie, czy rozliczenie następuje w dniu ślubu, po ślubie, czy przy oddaniu zdjęć. Fotografowie ślubni, żeby zdobywać kolejne zlecenia, muszą publikować zdjęcia ze ślubów. Określcie w umowie, czy chcecie, żeby wasze zdjęcia były publikowane, czy tego nie chcecie. Wasze zdjęcia będą zapewne publikowane na Instagramie, Facebooku, portalach branżowych oraz w wpisach blogowych fotografów, gdzie będzie to zazwyczaj coś w okolicach stu do stu dwudziestu zdjęć. Jeśli nie chcecie czekać w nieskończoność na oddanie Waszych zdjęć ślubnych, powinniście ustalić termin oddania zdjęć. W moim przypadku jest to sześćdziesiąt dni roboczych.
Fotograf powinien zagwarantować w umowie, że posiada niezbędne kwalifikacje oraz sprzęt do wykonania zlecenia. Myślę, że powinien zagwarantować również, że posiada zapasowy sprzęt oraz kurs liturgiczny, który często jest niezbędny do wykonania zlecenia. Powinniście zadbać o to, żeby w umowie znalazły się dane fotografa. Jeśli fotograf prowadzi działalność gospodarczą, będzie to nazwa firmy, adres firmy oraz N I P. Jeśli fotograf natomiast nie prowadzi działalności gospodarczej, dobrze, jeśli to będzie imię i nazwisko fotografa, PESEL oraz jego adres zamieszkania. Ważną kwestią jest, żeby był to PESEL, a nie na przykład numer dowodu osobistego, z tego względu, że dowód osobisty możemy zmienić, a PESEL-u nie zmienimy. Przydadzą się również wszelkie dane kontaktowe, numer telefonu i adres e-mail. Na dzisiaj to już wszystko. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, a w następnym odcinku dowiecie się, co może Was zaskoczyć w umowie z fotografem ślubnym. Do zobaczenia!